Witam ponownie w Blackguards. W poprzednim odcinku spotkaliśmy nowy rodzaj wrogów, gobliny, i błąkamy się po tym lesie. Cały czas mamy całkiem w porządku poziom zdrowia, więc ośmielę się wejść na polanę jeszcze i prawdopodobnie potem będę chciał albo przespać się, żeby magiem poziom many wrócić do bardziej mi odpowiadającego, a póki co włazimy tutaj. Zestaw zbroi. Każdy rodzaj zbroi ma swój zestaw. Dodatkowe premie za zestaw.
I like your boots.
Znowu
That's because you don't have any. The emotion is called envy.
o, lubię twoje buty. Dziennik bitewny. Dostarcza szczegółowych informacji o bitwie. Kliknij przycisk dziennika bitewnego 2, by otworzyć lub zamknąć dziennik. Dzięki. Nie potrzebuję takich rzeczy. Kim my tu zaczynamy? Co my tu mamy? Łucznik, włócznik i następny włócznik. O, i miecz tarcza. Tylko czterech? Łe. Dobrze. Ten będzie jako ostatni w nas strzelał. Kim by tu się zająć, tak szczerze mówiąc? Nim. Za 11. Dostał ranę. Krasnolud leciutko oberwał, ale gość podszedł do nas sam, z własnej nieprzymuszonej woli. Więc... Oj, zaatakuje nam małą. To źle. No nic. Rypiemy w takim razie tego gościa. Z toporkiem. Tylko tyle mu to zadało. Aj, to źle. To kończymy. Znaczy no, będziemy... A, pudło. Tak jak mówię... A, nie zaatakowało, dziwo. Ci też nie zaatakowali, dobrze. Mag. Aj, ciągniemy. Dobra, ja się przebiegnę w takim razie tutaj. Mag będzie trochę biedny, ale łuczniczka potrzebuje przestrzeni życiowej. O Boże, uchylił się. Tak, no to ciągniemy tego gościa w takim razie. Pysznie, zadychę. Mag. Ty się przebiegniesz tutaj, uciec trochę od tego gościa z włócznią, który prawdopodobnie się zacznie kierować na ciebie. I może tego nam się uda przynajmniej lekko trafić. Za dwa. O, pudło.
No nie, z takiej odległości stary, to nie ma sensu nawet. Ten ma 7. Spróbujmy go wykończyć już. O! Dobra, jednego mniej będzie w tym momencie. No nie, poważnie? Jeszcze nie w tym momencie w takim razie. Dobrze się uniknął wszystkiego. Tak. Może teraz coś zadziała. No nie, bez jaj. Naprawdę tarcza aż tak...
Who's next?
Dobra, jeden mniej. Ty. Trzep tego gościa. Za 4. Jezu, za 6. Ten zmienił broń. To źle. Wykończmy w takim razie tego gościa. Mała, nie zważaj na to, że tamten cię usilnie chce zabić. Czyli na gości z tarczą nie opłaca się używać strzał w ogóle. Dobra, a my magiem podbiegamy tu. Chociaż nie. Już podbiegniemy do tego gościa i zaczniemy go okładać pałką po głowie. Wow, aż za 9. Bardzo ładnie. W tego. No, się schował, dziadyga. Od tego się już... A, jeszcze się schował. Powalił... Zabiłem go? A, bo jego wcześniej naruszyła mała. No tak. No to już został tylko jeden. Raczej powinno być nie ciężkie zadanie. Stary, załatw go. O. Mak, może ty coś pomożesz. No, no. Okej, jest. Ciach go. Na szczęście pudło. Zapomniałem całkiem o tym, że mam tutaj przyciski szybkiego reagowania, więc wykorzystajmy je w tym momencie. Pięknie. Nawet mocno żeśmy nie zostali obtłuczeni. Kościana maczuga. Weź wszystko. Mały ciężar na szczęście. Tak, co tu się dzieje teraz? Naurim ma lekkie kłopoty zdrowotne, tak samo jak i Zurbaran. Więc szybki save. I zwiedźmy tą polanę. Mhm.
A dwarf?
O, znaleźliśmy tą kobietę.
Wait, I know a dwarf joke.
Why don't you keep it to yourself?
Kawał.
We're looking for Niam, the huntress.
<laughs>
You'll get the money tomorrow, first thing in the morning.
Chyba ją O, chyba...
Promise. Come on. Ground is very soft.
O kurczę. Chyba jest naćpana. W każdym razie chciałem zwrócić uwagę, że krasnolud dawno nic o smokach nie gadał. Siostra Najem, dobrze się... Spytam się, czy...
Are you all right?
Yes.
No, jest dziewczyno.
I learned something.
<laughs>
I can just lock out the world. I'm on a journey.
Aha.
I see.
Aha, no właśnie, ja też zrozumiałem wcześniej niż ty.
We need to know what happened to your sister.
If you stop searching, your problems will just dissolve, like mine did.
Poddała się, czyli za tym braniem narkotyków nie ma wcale takiej wesołej historii. Dziewczyna po prostu siadła psychicznie.
No use. Too much elf in her blood.
Actually, it's too much dreamweed.
Terrific. Will she recover?
Not before tomorrow night, I'm afraid. A trollcap concoction might hasten the process.
Oho.
With a little luck, we might even find some of those mushrooms here in the woods.
Trollaków. Czyli mamy szukać grzyby. Więc tak, mamy poszukać jakiegoś zioła. Ale wcześniej. Poziom zdrowia jest na bardzo nieprzyjemnym poziomie. Mam 3 racje żywnościowe, więc chyba się przyda i Zurbaranowi, i Naurimowi odpoczynek. Zróbmy to. Na szczęście ran nie posiadali, więc teraz możemy skoczyć na tą polankę. Zobaczyć, co się kryje.
Bluts! Grach!
Czy ona woła pomoc?
Opra! Draco! Ruch!
We should focus on the Goblin Witch. This will intimidate the rest of the band.
Jeden gość... Dwóch gości nazywa się tak samo. Auć! Za 7. Nie było to przyjemne. Dobra. Strzelamy. Czarownicę. Wow, aż za 9. Pięknie. A i teraz. Nasz uroczy krasnal poleci w tym kierunku. Miejmy nadzieję, że nie ma tu żadnych pułapek. Czy ja mogę tu używać w ogóle jakichś rzeczy na mapie? Niekoniecznie. Mag. Mag, odsuń się z łaski swojej, leciutko. I rzuć czar, ten czar, na naszego krasnala.
Nobody enchants an Angrashaw.
Okej. Teraz zielone ogórki atakują. Aj.
O kurczę. No nie mów, że mi go zatruła. Nieładnie. Dobra. Strzelamy w wiedźmę. Dalej. Za 9. Zostało ich 10 życia. Krasnolud może teraz dokończyć dzieła.
No, please, here, have some worms.
<laughs> Dzięki.
Yummy worms.
Darujemy życie szamance. W sumie bronili ich swojego terytorium. To my weszliśmy do nich. Bierzemy czerwie.
Woodworms for a goblin's life. Sounds fair to me.
<laughs> Okej. Zyskaliśmy łupy i robaki. Prowiant kornitki. To może mi się na coś nawet przydać. Dwa prowianty. Bierzemy... Tak, to się zdecydowanie przyda. Prowianty to jest coś dobrego. Czyli na tej polanie niewiele żeśmy znaleźli. Oprócz robaków i żarcia. O, zobaczmy tu w takim razie, gdzie te grzyby mogą być.
Let's just pick the blasted mushrooms.
O, jest!
I've had it with these woods.
O, no nie. Znowu ten gość.
Oh, great.
No już miałem z nim do czynienia. No nie mam takiej zdolności. Dobra, zobaczmy, czy tu coś jest. Grzyby. Co ja z tymi grzybami mogę zrobić?
What is that?
No to są grzyby.
What is that?
A, on ma 107 życia. To są kiepskie żarty. O! Krasnolud. Jak ten gość się porusza, mnie tylko ciekawi. Aj, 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 to będzie bolało. To będzie bolało. Ja się spróbuję krasnoludem ruszyć tu. I czekać. Ty, mości magu, możesz zrobić coś takiego. Na drugim poziomie. O, nie możesz? Poważnie? Oj, oj. Oj, oj. Jeszcze raz, jaki to miał zasięg? To miał zasięg... Kurde, kiepski. Ruszmy się może tu. Teraz rzućmy ten czar. 89% na to, że go trafimy. Spróbujmy.
Bardzo ładnie. Czemu tego nie to nie z drzewa? Czemu tego nie podpaliło? O, będzie bolało. Tak. Łuczniczka tu. I spróbuj przywalić 45%. Coś mi tu nie gra. Coś mi tu nawet bardzo nie gra. A wręcz śmierdzi. Raz, dwa, trzy, cztery. Krasnoludem musiałbym uciec tutaj aż. No to uciekajmy. Jednoznacznie. On chyba tędy nie przejdzie. Okej. Teraz co? Łuczniczka. Łuczniczką cofnijmy się jeszcze kawałeczek. Nie, to jest mag. Ale mimo wszystko magiem się cofnijmy jeszcze kawałeczek. I znowu rzućmy ten pyszny czar. 89%. Pysznie, dostał. Tylko nie zaatakował. Tak, co ja teraz mogę zrobić tą łuczniczką? Mogę spierdzielać od razu tutaj. Ona się nie na wiele przyda. Krasnolud. No chyba żartujesz, że ja będę go atakował. Krasnolud, ty ucieknij, powiedzmy, że tutaj. Hops. I... Czekaj. Tak, mag. Magiem ciekamy jak najdalej. Co to było? To były niepomyślne wiadomości, z tego co mi się wydaje. Mam wstrętny plan. Krasnolud, ty się ruszysz póki co tutaj. A nie, ty możesz przeatakować, bo zaraz będzie... Cholera, nie będzie zaraz twojej tury. Najpierw leśny troll się walnie w pysk. Nie, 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 nie. Uciekaj, stary. Jednoznacznie. Dobra.
Więc wszystko na jedną kartę. Normalny strzał za 75. Lepsze to niż wymierzony. Dostał <laughs> za 1? Poważnie? A jednak można było krasnoludem zostać na miejscu. Walnąć i dopiero teraz uciec. No za późno. Czekaj. Dobra, Zurbaran. Wiesz co? Ty rusz się niedużo tutaj. I teraz, stary, czy mnie stać na ten czar? Gdzie w ogóle? Tu, on jest tu. Dobra. Na drugim poziomie zablokować mu... Nie <gasps> trzeba na drugim poziomie. Wystarczy jeden. To kosztuje 7 punktów astralnych. Wystarczy tutaj. Tylko nie spal, błagam. Pysznie. I on już nie powinien przejść. Dokładnie. Musi iść naokoło. Okej, Krasnal. Ty skocz tu. I czekaj. Aha, nie możesz czekać. Musisz kończyć. Pycha. Łuczniczka. Łuczniczka może spokojnie zwabiać gościa. Zwabiać gościa. Po prostu go zwabiać. Biegać w kółko, tak zwane. W koło Macieja. Ale żeby to zrobić, to musi tutaj uciec i powiedzmy, że już sobie zakończyć temat łażenia. Krasnal. Ty czekasz. Zurbaran. To był stary. To był stary. Ja bym uciekł na razie maksymalnie daleko. O właśnie, tutaj. Mała. O, nie ma już tego czaru. No to po prostu znakomicie. A, on przelezie. Cholera jasna. To tu mamy taką naturalną przeszkodę. To już lepiej jest do jasnej, ciasnej. Jasnej, ciasnej. Nie wiem, co zrobić, autentycznie ludzie.
Tu, dobra, spróbujmy tu i przyatakujmy go. Za 70%. Oczywiście pudło. Krasnal. Ty się, stary, ty to w ogóle nie nawołujesz za wiele. I Zurbaran. I Zurbaran. Zurbaran może na przykład... Kto? Nie, to jest Krasnal. Aha. Dobra, Krasnal, czekaj. Zurbek. Zurbek może spokojnie skoczyć w tą miejscówę i jeszcze walnąć go czarem. Tym. To jest... O Boże. 12 kosztuje 8 do 18. To ja poczekam sobie jeszcze tą jedną turę. Zakończ. Właśnie, gość musi tu nas okrążać. Mamy taki naturalny bastion zrobiony. <laughs> Krasnolud. Lecisz tu. Stary, sorry, ale no niestety, wiesz jak jest. Kończy turę. Mała. Leci tu. Kończy turę. Zurbek. Aj, cholera, znowu zmaściłem. Aj, dobra, to ty w takim razie teraz wykorzystamy to. Czekasz. Zurbek. Lecisz tu, stary. I teraz będziesz walił tym czarem. Z drugiego poziomu. Tylko traf go, błagam. Nie spal zaklęcia. Oj, tylko za 12. No ale już zdecydowanie jest lepiej niż było. Ten skubany ma zasięg. Tak, teraz... O. Ja to był czekałem, no nie? Podejrzewam, że to był czekałem. Tak, to był czekałem. Czyli można sobie spokojnie podbiec, strzelić go w piętę za 7. Ha, mała. Mhm. Mało można spokojnie uciec tutaj. I powiedzmy, że... Co to było? Co się Nie zwróciłem uwagi, coś się wydarzyło.
Mała może strzelić w takim układzie, bo chyba nic więcej nie zostało. A nie, może jeszcze zrobić jeden kroczek. To jest Zurbaran do choroby jasnej. Tam była jakaś pułapka. Nie, Zurbaran, źle to zrobiłeś. To był zły pomysł. Spadaj, stary. I kończ. Teraz mag. Mag może zrobić tylko jedną rzecz. Spierdzielać. Spierdzielać. No właśnie, przeatakuje mi małą. Za 12 aż. Dobrze, że żadnej rany jej nie zrobiło. Ale powaliło ją. No holender jasny. Dobra, no to się bronimy w takim razie. Atakuj go. Czemu nie chcesz go zaatakować? Stary. Atakuj.
Get away!
Dokładnie. Spierdzielaj. Mała. I mag ma aż kurczę 5 many. Pij, stary. Wypiłeś? Tak, ty pij. Za 12. Rana jest? Nie ma rany. Dobrze. A czekać czy spierdzielać? Spierdzielać. Nie, nie tu. Tu. Tu będziemy spierdzielać. Chociaż nie. Tu spierdzielimy. O. I czekamy. Mała, ty się zmywaj. Ty tu wiesz, nie nawojujesz za bardzo. Czekaj. I teraz Zurbek. Zurbek ucieknie tu, powiedzmy, wstępnie. I przywali temu gościowi znowu z tego czaru. Drugi poziom. Wow, pięknie. Tak, gość będzie nas ścigał. My czekaliśmy. Z tego, co mi się kojarzy. Więc możemy podbiec krasnoludem i zdzielić go znowu w kostki. Za 6 punktów. Mała może... O, niewiele może. Strzelić za 30. Nie, mała to od razu spierdziela. Od razu tu. Mhm.
I kończy turę. A nie, ma już za 80 strzał. Aż za jeden. Szkoda strzał, tak szczerze powiedziawszy. Teraz Krasnal może uciec. Tylko gdzie? Bo też oberwie, kurczę. To biegnij do obok małej staniesz, stary. I kończysz turę. Mała. Ty w zasadzie zrobisz tylko jedną sensowną rzecz. Ciężki sztylet, skórzana tarcza. Dokładnie. Zurbek. Oj, Zurbek, Zurbek. Co z tobą mam zrobić w ogóle? Pobiegnij, powiedzmy, tu. Co ty na to? I żadnych innych opcji właściwie nie masz. Spierdzielaj, stary. Tak, on się rzuci w pogoń za tą dwójką. Ile on ma życia? 16 życia ma. Ja go mogę już załatwić w zasadzie. Jak dobrze pójdzie. Pięknie. Mała. 50% masz. Aż 50%, że trafisz. Zobaczmy, czy to... O, jest, obronił się, ale dla maga zostało wolne miejsce. I mag powinien już to skończyć, że to żałosne przedstawienie. 8 punktów obrażeń. Ciach go. Dobrze, udało się, udało się. Gość się rozwalił w drzazgi. O, sporo punktów. Podróży przetrwaliśmy. Mamy grzyby. Mamy grzyby. Szybki save. A już skończymy tą misję.
Niam?
O, podaj wywar z grzybów.
Here, drink this.
I'm not thirsty. I'll never be thirsty again.
It'll make your mouth less dry.
Oh, gimme. Ooh, this stuff tastes terrible. Oh, and it makes me sleepy.
No nie, poważnie?
She's been in that state for a month now, my little sister. What an ugly world.
A gdzie ona jest w ogóle?
Why does the worst always happen to us? I should have been there to protect her.
Aha, to jest ona? Nie. Dobrze, powinna się nią teraz opiekować. No, w końcu się...
Obudziłaś. Zapytajmy o długi.
Dreamweed, that doesn't come cheap. A grandee can afford it, but a huntress?
A grandee? What's that?
What's a grandee? <laughs> Excuse me, are you serious?
<laughs> No stary, każdy na świecie wie, kto to jest Grandi. Okej, Naurim, kłusownictwo.
The healer says you're a poacher.
My gut says you're not much better.
Aha, nieźle przetłumaczone. A moje przeczucie mi mówi, że ty nie jesteś nikim lepszym ode mnie. Więc co to za tłumaczenie, ludzie? Zadawaj pytania.
Do you know what happened to your sister?
No właśnie.
No, not really. She just disappeared one day, and just as suddenly she came back, with that hole.
Czyli żadna choroba
But a week ago, I discovered a stranger in the night. He was bent over Salva, opened her mouth.
O.
When he noticed me, he disappeared. I followed him, but I guess I wasn't quite myself.
Dowiedzmy się więcej o nim.
What did the stranger look like?
Sturdily built, bald, and his face was pockmarked.
Yeah, sounds familiar.
Tak?
Lysander's pet torturer.
You know him?
O kurczę.
We have a score to settle with him.
I tracked him down all the way to a country house southeast of here, but it's guarded around the clock.
Czyli wiemy, gdzie iść. Czy nas tam zaprowadzisz?
Can you take us there?
Let's go.
Już? Od razu? Nie, nie, nie. No dobrze. Ja się, ludzie, z wami w tym momencie pożegnam. O, czyżbyśmy mieli nowego członka drużyny? Ludzie, jest radość, jest radość. Też jakaś magiczka. W następnym odcinku zobaczymy, kto to się do nas przyłączył. Sprawdzimy również, możliwe, że w następnym odcinku, czy przyłączyła się do nas na dłużej, czy tylko na chwilę. I zobacz, wybadamy tą chatkę.